Kto by nie był nerwowy, gdyby w pierwszej rundzie playoffów grał z mistrzem Polski? Przeważnie było tak, że to drużyny z ostatnich miejsc w tabeli spotykały się z tak silnym zespołem, z tak mocną drużyną. W tym roku padło na nas i mam nadzieję, że taki sam respekt, jaki my mamy przed zespołem z Rzeszowa, oni mają przed nami, a to przełoży się na dobre widowisko.
Na pewno jest duża różnica w tym, jak pracowaliśmy w niepełnym składzie, a jak pracujemy w tej chwili. Z tym, że tak naprawdę, no żeby mówić o efektach, musielibyśmy popracować miesiąc, półtora, przez dłuższy okres czasu, tak jak to było w pierwszej części sezonu, kiedy kontuzje nas omijały, mieliśmy wszystkich do dyspozycji. Tydzień czasu to wydaje się w zasadzie takie liźnięcie tylko tego, co mogliśmy zrobić.
Myślę, że siła Resovii tkwi w zespole, bo jest to naprawdę bardzo mocna drużyna z naprawdę bardzo dobrymi graczami na każdej pozycji. Oczywiście będziemy upatrywali swoich szans i będziemy walczyli, jak tylko jest to możliwe, ale musimy pamiętać o tym, że mają dwóch wyrównanych, bardzo dobrych atakujących, bardzo dobrego libero, który będzie grał vis-a-vis na mojej pozycji i myślę, że od przyjmujących przez rozgrywających i aż do środkowych, no naprawdę światowej klasy. Musimy tutaj się obawiać, ale myślę, że poza respektem takim sportowym nie będzie tutaj strachu, a będzie walka.
Można powiedzieć, że obie drużyny sobie są winne same, że spotykają się na tym etapie. Tak jak powiedziałem wcześniej, u nas można by było różnych przyczyn się dopatrywać. Tak się stało, taki jest sport. Niestety jest to dla nas chyba najtrudniejszy playoff we wszystkich sezonach, od kiedy są playoffy grane. Co mogę powiedzieć? Będziemy starali się zagrać jak najlepiej, wykorzystać to, co mamy najlepszego w drużynie.
Mamy nadzieję, że tych skutków widać nie będzie w niedzielę i w poniedziałek na boisku. Oczywiście momentami jeszcze odczuwa się jednak te przerwy w treningach. Ten organizm nie jest w 100% przygotowany do takiego wysiłku, jaki będzie nam teraz dozowany w tych kolejnych dniach, ale tutaj już nie ma wyjścia. Myślę, że każdy z nas nawet z urwaną nogą, gdyby była taka sytuacja, to grałby w tym spotkaniu i tutaj już kładziemy wszystkie siły na szalę.
Oni też mieli dużo, dużo celów do ugrania, Liga Mistrzów, Puchar Polski.
Nie wiem, czy to czwarte miejsce tak należy rozpatrywać w ich przypadku jako rzeczywiście słabe. Tu wszystko mogło się zdarzyć. Dosłownie punkty dzieliły zespoły od tego, żeby ta tabela ułożyła się inaczej. Kędzierzyn, bardzo mocny zespół, Jastrzębie również, Delekta kilka fajnych meczy i to wszystko spowodowało, że w tej tabeli wszystko było możliwe. I ja tylko mogę ubolewać nad tym, że akurat tak się trafiło, że to Resovia jest na czwartym miejscu i tu mamy na samym początku w zasadzie mecz otwarcia tych playoffów, no, przeciwnika najtrudniejszego, jakiego sobie możemy wyobrazić. Resovia myślę, że też jest w tej chwili zmobilizowana. To jest zespół naszpikowany zawodnikami o wielkiej wartości, jeżeli chodzi o rynek europejski czy światowy. Jest to bardzo silny zespół i czeka nas ciężka przeprawa.
Myślę, że nasza dobra gra polega na tym, żebyśmy wszyscy byli na treningu i brali w nim udział i mam nadzieję, że to się właśnie przełoży na dobre wyniki w meczu, bo od niedawna, od praktycznie tygodnia jesteśmy wszyscy w pełnym składzie i mam nadzieję, że właśnie to nam bardzo pomoże w osiągnięciu dobrego wyniku.
No, Resovia to bardzo silny zespół, bardzo silny ogólnie, a tak naprawdę w ofensywie trzeba przyznać, że i skrzydłowi zarówno Akrem, Lotman, Kowaczewicz, obydwaj zawodnicy atakujący, Bartman, Szops, dobrze rozgrywający i to w osobach i Tichaczka, i Maćka Dobrowolskiego, plus myślę znakomity środek, no mógłbym wymieniać te nazwiska. To wszystko wystawia laurkę jako zespołowi bardzo dobremu w ofensywie. Myślę, że świetnie grają blokiem, bardzo dobra zagrywka, temu będziemy musieli się przeciwstawić, a co chyba jest bardzo charakterystyczne dla zespołu Resovii w tym roku, w zasadzie jest to zespół kompletny i naprawdę ma dużo możliwości, jeżeli chodzi o manewrowanie zawodników i ustawienia w zależności od tego, czego będą potrzebowali. Tam faktycznie mają bardzo dobrych zastępców.
Na pewno wszystko rozegra się na boisku między zawodnikami obu drużyn. Myślę, że kibice będą sprzymierzeńcami zespołu z Rzeszowa. To jest normalne, grają u siebie i mają tutaj to prawo do dużo głośniejszego dopingu na pewno dla nich. Ta publiczność w Rzeszowie jest bardzo specyficzna, ale myślę, że Zawodnicy w lidze lubią tutaj grać, mimo tego, że często są prowokowani i słyszą dużo niepochlebnych i niemiłych słów, to jednak nie zwracamy na to uwagi i naprawdę atmosfera, którą stwarzają ci ludzie, jest bardzo, bardzo przyjazna do gry.
Jest to hala, która słynie z dobrego dopingu, także co mi pozostaje powiedzieć? Mam nadzieję, że nie będzie miało to wpływu.
Na pewno będziemy zadowoleni, jeśli wywieziemy przynajmniej jedno zwycięstwo z Rzeszowa, bo znamy siłę przeciwnika, a będziemy oczywiście walczyli o jak najwięcej.
Gra się do trzech zwycięstw i trzeba grać do końca. Ani przewaga jednego czy drugiego zespołu, nawet dwóch meczy nie przesądza sprawy. Są to zespoły, których stać są w stanie zagrać pięć różnych meczy i dlatego myślę, że absolutnie dopiero po ostatnim gwizdku ktoś będzie pokonany, ktoś będzie zwycięski.